Dosłownie kilka tygodni temu zamknięto ostatnią porodówkę w Bieszczadach w Lesku. Powiat bieszczadzki to jest trzeci powiat o najniższym wskaźniku urodzeń w Polsce. Powiat leski jest na piątym miejscu od końca.
Tak, bardzo dziękuję. A nie chciałbym, żebyśmy znowu rozmawiali o porodówka w Lesku jest w ogóle bardzo ważna, ale tak to już jest, że...
Ale ostatnie zdanie. Tak. Ostatnie zdanie, jeżeli tylko powiem. Był taki jakby pomysł na to, że porodówka w Lesku zostanie zamknięta, a w zamian za to w Lesku będzie otworzona ginekologia planowa. Już teraz słyszymy, że tej ginekologii planowej w Lesku ma nie być.
Pani poseł.
Moim zdaniem te środki, które mamy, na chwilę obecną powinny wystarczać i szczególnie jeśli chodzi o porodówkę, o opiekę nad kobietami. Ale nie ma związku to, że macie Państwo niski poziom urodzeń z porodówką, bo jeżeli ktoś chce mieć dzieci, mieć większą rodzinę, to nie myśli najpierw o tym, a czy ja będę miała gdzie urodzić, bo raczej jest możliwość.
Oczywiście, że nie. Jeszcze pani, jeżeli ma pani pod opieką osobę starszą w
Bardzo dużo,
Przepraszam,
domu i dwójkę dzieci,
bardzo proszę mi nie przeszkadzać.
przepraszam.
to nie ma możliwości, żeby ta dwójka dzieci została w Bieszczadach Głębokich, a potem matka będzie jeździła do Rzeszowa, do prywatnej.
Proszę pana, to nie jest problem, to nie jest problem, bo i tak kobiety bardzo często jeżdżą.
Jak to nie jest problem? Nawet nie ma połączenia autobusowego z Ustrzyk Dolnych do Rzeszowa.
Myślę, że jest to do zorganizowania. Wszystko się rozbija o to, że
O pieniądze. Jeżeli mamy sytuację, w której rodzicielstwo jest zależne od tego, czy ktoś jest wystarczająco zamożny.
bardzo łatwo się mówi, że trzeba dolać pieniędzy. Tylko proszę powiedzieć, skąd pan weźmie te pieniądze.
Kiedy negocjowaliśmy przyszłość porodówki w Lesku, jako przedstawiciel ministerstwa pojawił się pan Andrzej Podlipski, prezes prywatnego konsorcjum medycznego powiązany z Grupą Santonato i Scanmedu. Więc mamy do czynienia z tym, że tak jak tutaj pani powiedziała, zyski się prywatyzuje, a koszty się uspołecznia. Jeżeli mówimy o przesunięciu kompetencji ze szpitali, tak jak jest to w szpitalu sanockim, leskim i bieszczadzkim, czyli w Ustrzykach Dolnych, pod Szpital Uniwersytecki w Rzeszowie, okej, mamy tutaj jakiś rodzaj konsolidacji, ale jednocześnie my jako mieszkańcy Bieszczad i ziemi sanockiej tracimy demokratyczną kontrolę nad tym, czy kiedy rektor, bo to już wychodzimy z ustawy o ochronie zdrowia, ale wchodzimy w ustawę o szkolnictwie wyższym, czy rektor nie podejmie decyzji, że na przykład ten oddział mu się nie opłaca.